10 państw, które powinny być wdzięczne Polsce. Dziś opowiem Wam o państwach, które powinny być wdzięczne Polsce za pomoc, ponieważ pomagaliśmy zarówno militarnie, jak i politycznie. Od kilku dni realizuję taką serię 10 państw, które coś tam. Jednakże od jutra mała weekendowa przerwa. Jutro zapraszam Was na odcinek muzyczny, który wyszedł naprawdę świetny. To jest jeden z najlepszych filmów, jakie zrobiłem. Jestem z niego naprawdę dumny, także wpadajcie. W ogóle dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście na przykład odcinek, w którym prezentuję 10 najlepszych filmów, czy to z dyszki, czy z historii, ponieważ są filmy, które się nie obejrzały za dobrze, a wyszły naprawdę świetnie. Być może ludzie nie dotarli do nich przez zbyt mało chwytliwy tytuł. W niedzielę zaś wpada Porozmawiajmy i temat sekt, Zięby, WDC i tych podobnych, także zapraszam. Dobra, zaczynamy. Doniecka Republika Ludowa. Choć jest to państwo nieuznawane, to trzeba przyznać, że w kwestiach militarnych stawia bardzo silny opór Ukrainie, oczywiście ze wsparciem Rosji. O ile polscy żołnierze walczą zarówno w armii ukraińskiej, jak i w armii Donbasu, to na tych drugich zwraca się szczególną uwagę. Jednym z takich donieckich żołnierzy jest pan Mirosław. Pochodzi on ze Szczecinka i pełni służbę jako starszy strzelec w batalionie Sił Zbrojnych Donieckiej Republiki Ludowej. Wspomniałem, że po obu stronach konfliktu walczą Polacy i jedni i drudzy są przez to zagrożeni więzieniem do lat 5, gdyż żaden Polak nie ma prawa walczyć w innej armii niż Polska. Pan Mirosław twierdzi, że udział Polaków w tej wojnie jest jak najbardziej moralny, gdyż walczą oni z neobanderowcami o wolność ludzi zamieszkujących Donbas. Ponadto oskarża polski rząd o podążanie za dolarem i ślepe zapatrzenie w Amerykę. Choć wiele się mówi, że żołnierze z Doniecka nie patrzą przychylnie na Polskę, zresztą tak samo jak Ukraina, to coraz więcej pojawia się głosów o obecności tam polskich obywateli. Innym Polakiem, o którym można było usłyszeć, jest Dawid Chudziec z Żywca. Jest to dziennikarz, który przeszedł na stronę separatystów, jednakże nie bierze udziału w walkach. Jak sam twierdzi, odkąd rosyjska telewizja podała informację, że Polacy walczą po stronie Donieckiej Republiki Ludowej, patrzenie na nasz kraj w tamtych rejonach zupełnie się zmieniło. Grecja. Pod koniec lat 40. XX wieku Grecy byli w bardzo ciężkiej sytuacji, gdyż w ramach zimnej wojny zaczęło dochodzić do ciężkich starć na terenie ich kraju. Komuniści toczyli ciężką batalię z aliantami. Oczywiście alianci wygrali, a komuniści zostali postawieni w bardzo ciężkiej sytuacji. To właśnie wtedy polski rząd postanowił przyjąć 14 tysięcy komunistycznych greckich uchodźców. No dobra, słabo to brzmi, że przyjęliśmy komunistów, ale nie wyglądało to tak źle. Dlaczego? Bo Amerykanie i inni alianci, którzy przejęli władzę po II wojnie światowej w Grecji, nie chcieli się zajmować tamtymi terenami, więc ubrali w mundury brytyjskie czy amerykańskie włoskich faszystów i niemieckich nazistów. I to oni urządzili sobie tam Eldorado. Dla Greków, którzy nie potrafili pisać, byli robotnikami czy rolnikami i nie zaznali terroru Stalina, komunizm był wyzwoleniem od aliantów, którzy współpracowali, przynajmniej z ich punktu widzenia, z nazistami.
Prawda jest taka, że tam, gdzie komunizm się szerzy, ludzie chcą do kapitalistów. Tam, gdzie kapitaliści wprowadzają swoją dyktaturę, nagle ludzie chcą do komunizmu, czego przykładem jest Grecja. Do dziś wielu Greków jest nam wdzięcznych za tę pomoc, bo wielu z nich powróciło do swojego kraju i mogło dożyć spokojnie ostatnich dni w swojej ojczyźnie. Paragwaj. Czas poruszyć temat wojny paragwajskiej. Był to konflikt między Paragwajem a Brazylią, Argentyną i Urugwajem. Nie wiem, czemu o tym nie uczymy się w szkołach, bo była to jedna z najbardziej krwawych wojen w historii świata. Paragwaj stracił wtedy 70% populacji, a co za tym idzie aż 98% mężczyzn. Ogarniacie? Mieli 50 tysięcy żołnierzy, wszyscy zmarli, a do tego trzeba doliczyć 250 tysięcy cywilów. Nieźle, prawda? Jednym z dowódców paragwajskich, którzy genialnie stawiali czoła koalicji, to Luis Federico Leopoldo de Granguta, który przed dotarciem do Paragwaju walczył w powstaniu styczniowym i wcześniej nazywał się Ludwik Myszkowski. Na portalu Manway Interia można znaleźć opis jego zasług. Pozwolę sobie przytoczyć fragment. Jego zasługą było zatopienie kanonierki pancerno-pokładowej Rio de Janeiro 2 września 1866 roku na rzece Apa. Okręt zatopiony przy pomocy dwóch min umieszczonych na końcu długiego wytyku. Miny, unikając czujek nieprzyjaciela, przewieziono na pokładzie łodzi wiosłowej i nad ranem umieszczono pod linią wodną kanonierki, a następnie podpalono ląd. Flagowy okręt brazylijskiej flotyli poderwał się w powietrze i niemal natychmiast poszedł na dno wraz z kapitanem Americo Brasilio Silvado i 52 marynarzami załogi. Otóż nasz polski bohater jest również paragwajskim bohaterem narodowym. Argentyna. Otóż po wojnach napoleońskich i powstaniu styczniowym wielu Polaków trafiło do Ameryki Południowej. Niektórzy do Paragwaju, jak wcześniej wspomniałem, a inni do Argentyny. I co ciekawe, po stronie Argentyny w wojnie paragwajskiej również walczyli Polacy. Do tego powstańcy styczniowi, którzy znaleźli się w Argentynie, utworzyli w 1890 roku Towarzystwo Polskie, pierwszą polonijną organizację w Ameryce Łacińskiej. W trakcie II wojny światowej aż 2000 Argentyńczyków pamiętających o swoich polskich przodkach dołączyło do Ochotniczego Wojska Polskiego. Po wojnie powrócili do Argentyny razem z 200 tysiącami żołnierzy alianckich, w tym Polakami. O naszej wspólnej historii Argentyńczycy pamiętają. Od 1995 roku dzień 8 czerwca świętuje się w Argentynie jako Dzień Osadnika Polskiego, który jest dniem wolnym od pracy. Wśród Polaków, którzy dbali o rozwój militarny i kulturowy Argentyny, można wymienić Jana Czajkowskiego, Witolda Gombrowicza czy Jana Szychowskiego.
Izrael. Polska i Izrael właściwie od zawsze kroczyli obok siebie, o czym dziś Żydzi niestety nie pamiętają. Pamiętajmy przynajmniej my. Zacznijmy od II wojny światowej, czyli od momentu, w którym jeszcze formalnie nie uznano Izraela. W Związku Radzieckim sformowano polski oddział nazywany Armią Andersa. Walczyło w nim wielu Żydów i właśnie owa armia przeszła do Włoch przez Bliski Wschód, m.in. przez Izrael. Ogółem w strukturach wojska Andersa znajdowało się 6,5 tysiąca osób narodowości żydowskiej. I co się stało, gdy Polacy z kilkoma tysiącami Żydów dotarli do Izraela? Otóż Żydzi zdezerterowali i to właśnie oni byli podstawą tworzenia nowego państwa. Co jest zabawniejsze, te dezercje były zezwolone przez Andersa. Ten zdawał sobie sprawę, że Żydzi chcą tam własnego państwa, więc ich nie zatrzymywał. Bywały nawet sytuacje, że przychodzili i mówili: kapitanie, melduję, że jutro zdezerteruję, a Anders odpowiadał: żołnierzu, życzę powodzenia. Dlaczego? Wiedział, że Rosjanom nie spodoba się, że Żydzi chcą tam zostać, więc otwarcie nie mógł na to wyrazić zgody. Ale wiedział, że Żydzi tak jak Polacy walczą o wolność, więc nie ścigał dezerterów, a nawet ułatwiał im ucieczkę. Generał wysłał do polskich władz w Londynie raport informujący o problemie znikających żołnierzy żydowskiego pochodzenia. Odpowiedź z Wielkiej Brytanii była jednak zachowawcza. Ograniczono się jedynie do polecenia spisania uciekinierów i przekazania listy w ręce brytyjskie. Także, drodzy Państwo, Polska jest jednym z państw, które umożliwiły powstanie Izraela. To państwo to w dużej mierze nasza zasługa. Ale to nie koniec naszego wkładu. Pewnie wielu z Was słyszało o operacji Most. W latach 80. Żydzi ponownie potrzebowali pomocy. Trwała wojna izraelsko-arabska. Polska, jak i inne państwa bloku wschodniego popierały w tym konflikcie stronę arabską. Żydzi mieszkający w Związku Radzieckim czy też innych państwach socjalistycznych mieli problem, ponieważ znaleźli się w paszczy lwa, a Zachód nie był w stanie im wszystkim pomóc. I tutaj wkroczyła Polska. Po utworzeniu rządu Tadeusza Mazowieckiego Polska wydała zgodę na masową akcję 26 marca 1990 roku na spotkaniu z przedstawicielami amerykańskiego Kongresu Żydów Tadeusz Mazowiecki złożył deklarację, że Polska nie uchyli się od pomocy Żydom emigrującym ze Związku Radzieckiego i zapewni im tranzyt. Polskie służby specjalne przy współpracy z izraelskim Mossadem i amerykańskim CIA rozpoczęły operację przerzutu Żydów z terenów bloku wschodniego do Izraela. Operacja przebiegła pomyślnie, zaś za jej przebieg odpowiedzialna była nowo powstała jednostka 2305, dziś znana szerzej jako GROM. Dowództwo nad operacją przejęli Sławomir Petelicki oraz Jerzy Dziewulski, czyli chyba dwóch największych twardzieli polskiej policji, bo przypominam, że GROM pierwotnie był jednostką antyterrorystyczną policji, później został zmieniony w jednostkę wojskową.
Francja. Cofamy się do wojen napoleońskich. Legiony Dąbrowskiego, czyli Legiony Polskie we Włoszech. Były to polskie oddziały, które w latach 1797-1807 walczyły u boku wojsk francuskich i sprzymierzonych z nimi wojsk włoskich. Dokładnie, Legiony Polskie we Włoszech, bądź jak mówi polski hymn Marsz, Marsz Dąbrowski z ziemi włoskiej do Polski, to legiony tak naprawdę francuskie, lecz stworzone we Włoszech. Armia walczyła po stronie Napoleona, a ich celem było utworzenie polskiego państwa, które wtedy było oczywiście pod zaborami. Napoleon stworzył Księstwo Warszawskie, istniało tylko 8 lat, ale istniało. Zauważyliście, że to zabawne, że cała Europa uważa Napoleona za zbrodniarza i pierwszego Hitlera, a my walczyliśmy po jego stronie i się tego nie wstydzimy i traktujemy go jako bohatera, a ci, co walczyli po stronie Hitlera, to nie, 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 to nie my, to tylko jakaś tam opcja polityczna. Ta, jasne. Jak się walczy po kogoś stronie, to trzeba się do tego przyznać. Polacy popierali Napoleona i jest dla nas bohaterem, no co tu dużo mówić. No, wracając do Legionów. Napoleon zdawał sobie sprawę, że bez Polaków będzie miał problem w Europie Wschodniej, więc nie miał nic przeciwko utworzeniu państwa polskiego, bo taka cena za pokonanie Rosji była dla niego po prostu atrakcyjna. W Legionach Polskich walczyło w sumie około 35 tysięcy ludzi, zginęło około 20 tysięcy. Wykształciły one znakomitą kadrę przyszłych oficerów. Były szkołą patriotyzmu i demokracji. Symbolem wiary w niepodległość stała się w 1797 roku pieśń legionistów napisana przez Józefa Wybickiego, zwana też Mazurkiem Dąbrowskiego, która w XX wieku została polskim hymnem narodowym. Austria. Oczywiście mówię tutaj o bitwie pod Wiedniem. Bitwa stoczona 12 września 1683 roku pod Wiedniem między wojskami polsko-cesarskimi pod dowództwem króla Jana III Sobieskiego a armią Imperium Osmańskiego pod wodzą wezyra Kara Mustafy. Bitwa była przełomowym wydarzeniem w wojnie, która zakończyła się klęską Osmanów, którzy od tej pory przeszli do defensywy i przestali stanowić zagrożenie dla chrześcijańskiej części Europy. Kara Mustafa zamierzał zaskoczyć przeciwnika. Do ostatniej chwili nie było jasne, gdzie uderzy armia turecka, ale prawdopodobnym celem była Polska. Muzułmanie jednak zaatakowali Austrię. Wiedeń był silnie ufortyfikowanym miastem. Obrona miała do dyspozycji 11 tysięcy żołnierzy, prawie 5 tysięcy straży miejskiej oraz mocną artylerię. Mimo odpierania przez 2 miesiące nieustannych szturmów, 3 września Turcy zdobyli Rawelin. Następnie zdobyli przyczółki w obu bastionach i szykowali się do zdobycia murów pomiędzy nimi i zajęcia miasta. Załoga Wiednia, dowodzona przez hrabiego Starhemberga, broniła się przez cały lipiec i sierpień. Po 2 miesiącach oblężenia liczebność obrońców spadła z początkowych 18 tysięcy do niespełna 5 tysięcy żołnierzy.
Austriacy byli w ciemnej dziurze, oczywiście. Sobieski zabrał z Krakowa około 27 tysięcy wojsk koronnych, w tym 24 chorągwie husarii i 29 lipca, nie czekając na spóźnionych Litwinów, ruszył pod Wiedeń. Trasa marszu prowadziła przez Śląsk, Morawy i Czechy. 12 września 1683 roku o 4 rano król Jan III Sobieski uczestniczył w mszy świętej. Na skraj lasu wiedeńskiego wojska Sobieskiego wyszły dopiero w godzinach popołudniowych. Znajdował się tam rozległy teren doliny rzeki Wiedenki, opadający łagodnie w kierunku oblężonego Wiednia. Bliżej znajdowało się wielkie obozowisko i spiesznie formujące się oddziały tureckie. O godzinie 18 Sobieski dał znak do rozpoczęcia generalnego szturmu. Do szarży ruszyła husaria, a także pułki dowodzone bezpośrednio przez króla. Szarżowała również kawaleria austriacka i niemiecka. Zdaniem niektórych historyków brało w niej udział ponad 20 tysięcy jeźdźców. Pierwsi w rozsypkę poszli Tatarzy, potem Spahisi, wreszcie piechota janczarska dotąd oblegająca Wiedeń, ściągnięta dla ratowania frontu. W końcu do ucieczki rzucił się także wezyr ze świtą. Po zdobyciu obozu Sobieski zatrzymał swe wojska, gdyż cel, jakim było oswobodzenie Wiednia, został zapewniony. Bitwa trwała około 12 godzin, z tego przez 11,5 godziny odbywał się ostrzał artyleryjski przygotowujący atak. Sama szarża Sobieskiego zakończyła się w ciągu pół godziny. Rozumiecie to? W pół godziny Sobieski pokonał armię turecką. Nawet się spocić nie zdążył i uratował Austrię, która powinna być nam za to wdzięczna. A ci dokonali rozbioru. Super. Wielka Brytania. Tutaj Brytyjczycy powinni nam dziękować za dwie rzeczy. Po pierwsze, bitwa o Anglię. Kampania powietrzna głównie nad południową i centralną Anglią, toczona między niemieckim lotnictwem a brytyjskim RAF-em. W bitwie o Anglię najpierw w składzie, a potem u boku RAF-u walczyły cztery polskie dywizjony. Dwa bombowe, dwa myśliwskie, w tym dywizjon 303 oraz 81 polskich pilotów w dywizjonach brytyjskich. W sumie 145 polskich pilotów. Dywizjon 303 był najlepszą jednostką lotniczą biorącą udział w bitwie o Anglię. Zgłosił zestrzelenie 126 maszyn. Prawdopodobnie wynik ten jest ostro zawyżony, ponieważ zazwyczaj trafiony samolot spadając był ostrzeliwany przez kolejne samoloty i tak oprócz tego pierwszego krytycznego trafienia, jego trafienie zgłaszało kilka innych samolotów. Najprawdopodobniej dywizjon 303 zestrzelił tylko 50 samolotów, co tylko oczywiście w cudzysłowie, gdyż jest to nadal najlepszy wynik tej bitwy. Ale spokojnie, o ile podania aliantów są ciut zawyżone, to siły niemieckie zawyżyły swoje wyniki aż trzykrotnie. Druga rzecz, za którą Brytyjczycy powinni być nam wdzięczni, to Enigma. Czym była Enigma? Była to maszyna szyfrująca, którą Niemcy wykorzystywali do przekazywania rozkazów. Rozszyfrowanie ich kodu umożliwiło przewidywanie niemieckich ruchów wojsk. Pierwsze próby złamania szyfru Enigmy podejmowali Francuzi, Anglicy i Polacy już pod koniec lat 20.
Jednak bez rezultatu. Żeby było trudniej, Niemcy bardzo często zmieniali schemat szyfru. Polacy opracowali efektywne metody deszyfrowania Enigmy, wykorzystując w tym celu w sposób nowatorski istniejące teorie kombinatoryczne. Do tego czasu ustalenie kodu dziennego przy pomocy dostępnych narzędzi zajmowało około 15 minut. Około października 1938 roku Rejewski opracował elektromechaniczne urządzenie nazywane bombą kryptologiczną, którego zadaniem było automatyczne łamanie szyfru Enigmy. Dzięki pracy kryptologów polskich, a później także brytyjskich oraz dzięki przechwyconym w międzyczasie egzemplarzom Enigmy pod koniec wojny praktycznie cała korespondencja szyfrowana przy jej pomocy była odczytywana przez aliantów. Średnio na dekryptaż niemieckiego meldunku wystarczał 1 bądź 2 dni. Informacje o rozszyfrowaniu Enigmy były utajnione do lat 70. XX wieku. Później maszyny wyszły z użytku i wiele egzemplarzy trafiło do zbiorów muzealnych w Europie i Stanach Zjednoczonych. W Polsce jedyny działający egzemplarz znajduje się w stołecznym Narodowym Muzeum Techniki. Skonfederowane Stany Ameryki. Tym razem państwo już nieistniejące. Działało w latach 1861-1865. Oczywiście istnienie tego państwa jest silnie związane z wojną secesyjną, w trakcie której powołano je do istnienia i w trakcie której je rozwiązano. Tak naprawdę trzon dowódczy ich armii w dużej mierze stanowili Polacy i kilku przytoczę. Pierwszy to Zygmunt Żuławski i jest absolutnym mistrzem, aż dziwię się, że nikt nie nagrał o nim filmu. Posłuchajcie. Urodził się w Godowie w 1791 roku i był pochodzenia hrabiowskiego. Uczył się w szkole wojskowej w Paryżu, następnie walczył w kampanii rosyjskiej i niemieckiej, był kapitanem w powstaniu listopadowym, później trafił na Węgry, gdzie jego kuzyn brał udział w Wiośnie Ludów. Z tego względu musiał uciekać i trafił do Stanów, gdzie popadł w alkoholizm. W 1853 roku zabrał wszystkie pieniądze i uciekł od żony, zostawiając ją z 4 synami, a miał już wtedy 62 lata. W kwietniu 1861 roku rozpoczęło się formowanie oddziałów konfederackich. Żuławski został tam zastępcą kampanii kapitana. Miał już wtedy 70 lat. Walczył w 28. Batalionie Artylerii Ciężkiej oraz w kawalerii. Wojnę zakończył w stopniu porucznika. Uniknął niewoli. Jak? Tego nie wiadomo do dziś, ale w wieku 76 lat wziął drugi ślub z 30-letnią kobietą. W 1878 roku rozstał się z żoną, gdy ta urodziła syna. Zygmunt miał wtedy 86 lat. Kilka miesięcy później Żuławski został złapany na próbie kradzieży, za co został skazany na 2 lata więzienia.
Wychodząc w 1879 roku Zygmunt Żuławski, hrabia i pułkownik, przy tym włóczęga, złodziej i pijak, zmarł około 1884 roku. W armii konfederatów był też polski kapitan Hipolit Oladowski. Służył w armii rosyjskiej, w powstaniu listopadowym stanął po stronie polskiej, a później uciekł do Stanów. Najpierw walczył w wojnie z Meksykiem. W marcu 1861 roku przeszedł na stronę konfederatów w stopniu kapitana. Już na początku wojny był szefem służby uzbrojenia całej armii Mississippi. Na początku maja Oladowski został podpułkownikiem. Do końca wojny był kwatermistrzem armii, uzyskując po drodze stopień pułkownika. Po stronie konfederatów znalazł się też major Kasper Tochman. Był majorem podczas powstania listopadowego, a po bitwie pod Białołęką odznaczony został Złotym Krzyżem Virtuti Militari. Później zamieszkał we Francji, a następnie w USA, gdzie początkowo uczył się języka francuskiego, a po uzyskaniu obywatelstwa amerykańskiego otworzył własną kancelarię prawną. Silnie działał w społeczności polonijnej. Po wybuchu wojny secesyjnej znalazł się w armii konfederackiej. Stworzył polską brygadę walczącą pod Gettysburgiem. Wojnę zakończył w randze pułkownika. Jak widzicie, Polacy lubili sympatyzować z konfederatami, no i działał tam polski oddział. Stany Zjednoczone. Cóż, Amerykanie zawdzięczają nam tyle, że nie wiem, od czego zacząć, więc zacznę od początku. Wojna o niepodległość Stanów Zjednoczonych. Armią amerykańską dowodziło wtedy wielu ludzi, wśród nich dwóch Polaków. Pierwszy z nich to Kazimierz Pułaski. Po upadku Konfederacji w 1772 roku zaocznie skazany na karę śmierci za próbę królobójstwa musiał emigrować z Polski. Władze żadnego kraju europejskiego nie chciały go jednak przyjąć, więc wyjechał do Stanów Zjednoczonych, gdzie walczył w szeregach armii Jerzego Waszyngtona w wojnie o niepodległość Stanów Zjednoczonych, będąc w randze generała brygady Armii Kontynentalnej. 11 września 1777 roku w bitwie pod Brandywine dzięki swojej odwadze uratował życie Jerzego Waszyngtona, za co ten 15 września promował Puławskiego na stopień generała brygady amerykańskiej kawalerii. W 1778 roku utworzył Legion Kawalerii, na którego czele odniósł zwycięstwo nad Anglikami w bitwie pod Charleston. 19 czerwca 1779 roku nadano mu stopień mistrza w amerykańskiej wojskowej loży wolnomularskiej. Drugi z wielkich polskich dowódców to Tadeusz Kościuszko. W wojnie o niepodległość Stanów Zjednoczonych fortyfikował różne obozy wojskowej Armii Kontynentalnej. Rozgłos przyniósł mu wkład jego pracy fortyfikacyjnej do amerykańskiego zwycięstwa w bitwie pod Saratogą. Wyrazem uznania dla jego umiejętności inżynierskich było powierzenie mu budowy silnej twierdzy West Point nad rzeką Hudson. Decyzję taką poparł naczelny wódz armii amerykańskiej Jerzy Waszyngton. Kościuszko na własną prośbę został skierowany do Armii Południowej.
Tu także jego umiejętności inżynierskie pozwoliły odnieść Amerykanom zwycięstwa. W uznaniu zasług Tadeusz Kościuszko uchwałą Kongresu awansowany został 13 października 1783 roku na generała brygady Armii Amerykańskiej. Później powrócił do Polski, gdzie zorganizował insurekcję. Podobnie jak w Armii Konfederacji, w Armii Unii walczyło wielu Polaków w trakcie wojny secesyjnej. Najbardziej znany żołnierz polskiej wojny secesyjnej to niewątpliwie Włodzimierz Bonawentura Krzyżanowski, herbu Świnka. Urodził się on w 1824 roku w Różnowie, Wielkopolsce. Jego ojciec i dwaj wujowie walczyli u boku Napoleona. W 1861 roku zgłosił się do wojska Unii. W wyniku pierwszych ataków konfederatów Krzyżanowski zorganizował oddział imigrantów i skutecznie obronił Waszyngton. Za tę zasługę został mianowany kapitanem, a później majorem. Osobiście Abraham Lincoln awansował go na generała majora. Oczywiście Polaków było tam więcej, ale na koniec opowiem wam kolejną niesamowitą historię naszego rodaka, a mam na myśli tutaj Roberta Adolfa Chodasiewicza. Walczył w armii rosyjskiej pod Bałakławą podczas wojny krymskiej, a następnie przeszedł na stronę brytyjską, gdzie brał udział w tworzeniu jednostek wywiadowczych. Po wojnie krymskiej podróżował po Europie, a potem trafił do polskiej jednostki w armii tureckiej. W 1862 roku trafił do USA i wstąpił do wojsk Unii. Podczas wojny Argentyny z Paragwajem Chodasiewicz był w korpusie inżynieryjnym, początkowo pod dowództwem argentyńskim, później brazylijskim. Po wojnie był też wykładowcą szkoły wojskowej, a gdy odchodził z wojska, był podpułkownikiem. Był też pionierem wojsk balonowych, czyli łącznie walczył w 5 armiach.